Poprzednio w Wiocha w lesie zacząłem montować system nawodnienia i pokazałem wam, jak to ma wyglądać.
I przy każdej roślince jest taki emiter wsadzony. Więc jak sobie spojrzymy, to jest też taki tutaj i przy każdym kolejnym.
Już na starcie ostrzegałem, że przedsięwzięcie jest ogromne, zajmie dużo więcej czasu niż początkowo się spodziewałem. A ja sam jestem dopiero na początku całej tej drogi i jeszcze daleko mi nawet do połowy prac.
Ogólnie jak ktoś będzie planował robić sobie takie coś w domu, to ja te niecałe sto metrów to z pięć godzin samemu roboty. Zanim to się wszystko wykopie, założy te węże, później poprzysypuję, żeby one dobrze leżały. No i teraz jeszcze będzie z pół godziny, jak nie więcej, samego zasypywania.
Ale jak zwykle życie szybko zweryfikowało moje plany, bo nie obyło się bez wpadek i problemów technicznych.
Ale niestety mi się tu załamał w jednym miejscu. O, dokładnie tutaj. Więc prawdopodobnie będę musiał to przeciąć i zrobić tutaj łączenie oddzielne.
A tymczasem zobaczmy, co się działo dalej na działce.
Witam po przymrozkach i pozwólcie, że zaprezentuję wam, jak wygląda morwa. Więc jak widzicie, jest cała ususzona, zamrożona i tylko liście odpadają. Na szczęście od dołu coś tutaj próbuję wypuszczać. No ale chyba dzisiejszej nocy znowu będzie przymrozek, więc znowu się oberwie tej morwie. Więc praktycznie cała tutaj morwa w ten sposób wygląda. Jak sobie podejdziemy tutaj do kolejnych, to każda jedna startuje praktycznie od zera. Więc niestety przymrozki dały się mocno we znaki. Również innym roślinom. Jak sobie zobaczymy tutaj na przykład leszczynę, to leszczyna też ma brązowe liście. Najlepiej radzi sobie lipa z tymi wszystkimi przymrozkami i po niej w ogóle nie widać, że coś jej dolega. Jak wiecie, robię te badania nad mikroklimatem i mam przygotowaną już nawet mapę. I mam nadzieję, że widać, że tutaj w nocy o godzinie czwartej dwadzieścia dziewięć do czwartej pięćdziesiąt dziewięć średnia temperatura wynosiła zero przecinek dwa stopnia w miejscu, które znajduje się tam w rogu. Więc na działce tam prawdopodobnie całe zimno spływa z całej okolicy i tam jest najzimniej obecnie. Więc tam mamy zero przecinek dwa stopnia, gdzie wokoło było dwa i sześć. Czyli w tych wszystkich punktach tutaj, tu, tu i tu. No i tu niestety mamy te zero przecinek dwa i zaraz wam pokażę efekty tego, że tam jest o wiele chłodniej niż wszędzie wokół. Tutaj znajduje się urządzenie, które właśnie dokonuje tych pomiarów, mierzy wilgotność powietrza i mierzy temperaturę.
I wysyła dane do serwera co pięć minut. Więc mam bardzo dużo pomiarów z całej doby, mogę sobie uśredniać. I mam takie cztery urządzenia obecnie rozstawione w tych czterech różnych kątach, tak jak widzieliście na e, tej wizualizacji na mapie. No i te urządzenie ma najniższe odczyty, bo tutaj jest no najchłodniej. Więc podejdźmy teraz do tutaj roślin obok, bo to jest pomiędzy dwoma rzędami, które sadziłem. I przyjrzyjmy się, jaki jest efekt tutaj tych mrozów i niższej temperatury. I tutaj zaczniemy sobie od dereni. Jak widzicie, tutaj mamy zmrożone końcówki, u góry też trochę. Jak sobie podejdziemy kawałek dalej, to tutaj mamy agrest pomiędzy i za agrestem też tak jest. Mamy brązowe liście i podejdziemy tutaj sobie jeszcze kawałek. To tutaj ten wygląda trochę lepiej, ale też ma czubki liści zmrożone. Więc tutaj mamy najzimniejsze miejsce na działce. No a tutaj jest to, co mnie najbardziej martwi, bo tutaj w całym tym rzędzie, jak sobie spojrzycie, mam zasadzone około pięćdziesiąt czarnych bzów. I nie wiedziałem wcześniej, że to jest najchłodniejsze miejsce na działce, dopóki nie zacząłem tych swoich badań. No i zasadziłem tutaj derenie, które no, są najdroższą sadzonką i najdroższym drzewem tutaj. No i tą plantację czarnego bzu. I teraz zastanawiam się, co tu dalej zrobić, bo niestety to miejsce mocno wpływa na wyniki tutaj tych wszystkich roślin, bo będzie tutaj najchłodniej. Więc jeszcze myślę, kombinuję. No ale chyba trzeba będzie już sobie jakoś tutaj radzić z tym miejscem. W kamerze chyba tak tego nie będzie widać, ale teoretycznie od tamtąd, jak się tak patrzy, to tutaj w dół schodzi. Więc to jest trochę też najniższy punkt działki. Może trochę widać po linii drzew, że to wszystko spływa. Więc prawdopodobnie jak zaczyna się już wieczór, to całe zimno, wszystko spływa tutaj, a te cieplejsze powietrze stąd unosi się trochę w górę. Bo ciepłe powietrze no, unosi się, zimne opada, więc prawdopodobnie jest tutaj taki efekt. No i niestety po drodze obrywa się tym roślinom. No i tutaj jesteśmy przy kolejnym urządzeniu pomiarowym, które właśnie o tej godzinie teraz pokazuje nam siedem, osiemnaście stopni, osiemnaście i cztery. Tam w trawie dalej, gdzie jest najzimniejsze miejsce, jest dziewiętnaście obecnie, tu siedemnaście, a tu jest dwadzieścia. To jest taki ciepły punkt i praktycznie o każdej godzinie, jak sobie nawet przesuniemy, e, przesuniemy oś czasu, to tam jest zawsze najcieplej. Mamy tutaj wręcz dziesięć stopni, a tu jeden i siedem była średnia, trzy i jeden. To jest prawdopodobnie wschód słońca. Tak, dziewiąta godzina, ósma, dziewiąta. Jak sobie zobaczymy jeszcze tutaj jakąś inną dla porównania, Tu jest na przykład tuż po zachodzie, więc mamy w miarę równo wszędzie dwanaście stopni. A tutaj chwilę przed zachodem widzimy zmianę w temperaturach. Więc tutaj jest kolejne urządzenie, które mierzy. I one są w takiej linii, że gdzieś tam jest kolejne, tu jest kolejne i tam jest w rogu jedno i drugie. I z nich wszystkie mamy pomiary. No i na razie zbieram. W przyszłości mam plan taki, żeby wykorzystać je do przewidywania tutaj zmian tych temperatury, przymrozków, żeby mieć taki system ostrzegania.
W polu coraz nowsza technologia, a tymczasem w ogródku chyba trzeba rozpocząć nowy sezon.
I będziemy sadzić. I mam przygotowane już miejsca. Tutaj będą pomidory. Cały rządek. Prawdopodobnie ze trzy tutaj wejdą. Jeden pomidor pójdzie tutaj do skrzyni z innymi ziołami, bo tutaj mamy te szałwie, mięty i tak dalej. Ale tu jest trochę miejsca, to chyba zmieści się jeden pomidor i tutaj bym wrzucił kolejne trzy. Więc tutaj byłyby raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że się zmieszczą. I dalej, mamy nasze skrzynie. I w skrzyniach chyba najlepiej idzie e, por. Ten taki wyjedzony i w ogóle. Tutaj mamy jeszcze cebulę wsadzoną, więc tutaj mamy ładny duży szczypior. A tutaj mam taki kawałek, gdzie w ogóle nic się nie wyrosło. E, tu tutaj będzie jeden i tu drugi e, dołek na cukinię. I ta cukinia będzie po prostu e, przelewać się przez skrzynię. Z kolei tutaj otoczkę swoją dostał szparag. Więc on już ma rok, więc mam nadzieję, że tutaj w tym roku trochę da radę i wyrośnie. I da jakieś szparagi, chociaż już trochę późno jest, bo jest maj. Więc już można powiedzieć nawet końcówka sezonu, ale no zobaczymy. No i piękny rabarbar, który już też zakwitł. Nie wiem, czy nie trzeba uciąć tych czubków. No ale rabarbar sobie daje radę świetnie. No i tutaj mamy ogórek sałatkowy i on pójdzie tutaj dookoła. On chyba będzie na podporach, taki wyższy, więc zobaczymy, jak to będzie działać. I spójrzmy tutaj. Tutaj będzie tak samo jak w tamtym roku cukinia w dołkach, a tutaj będzie nowość, bo będziemy testować kalarepę. I zobaczymy, jak wyjdzie tutaj kalarepa. Przygotowałem już, jak widać, takie dołki i będziemy działać. A tutaj przygotowałem kolejne trzy dołki i przetestujemy sobie, czy tutaj u nas rośnie ogórek. Kupiłem jakiś korniszonowy, zobaczymy, czy coś z niego wyjdzie. Więc tak na razie to wygląda. Jeszcze pokażę może wam e, tutaj e, truskawki.
Przykryłem je e, kartonem, żeby tak nie szły te chwasty i w ogóle dookoła, ale chyba coś będzie. Tutaj widać kwiatek, tutaj chyba się już pozawiązywały. Trochę przymrozki dokuczają i niektóre są takie szczerniałe te kwiaty, ale powinno coś z tego być. Więc możliwe, że zjemy w tym roku też swoje truskawki. Zobaczymy chyba za miesiąc, półtorej, co z tego będzie. Więc taki jest plan na ogródeczek. Zaraz będziemy tutaj te nasiona dodawać i pewnie pokażę wam, jak już wszystko będzie zasiane.
A teraz czas wrócić z miłego ogródka z powrotem na pole, aby dołożyć jeszcze więcej technologii do pomiarów.
Spójrzcie, tutaj przygotowałem dziesięć różnych tagów N F C do oznaczenia dereni, więc zaraz pójdziemy i je pooznaczamy. I każdy taki tag tutaj będziemy zaczepiać. Jest na zwykłej trytytce. O, nawet widać pod światło w środku e, ten tag. Tutaj mam taśmę taką do klejenia rur, więc jest ona wodoodporna i powinna tutaj pomóc nam przetrwać trudne warunki pogodowe. Więc pozapinamy na derenie. Mam dziesięć różnych odmian derenia, więc mam dziesięć tagów, więc będę mógł pododawać, jak one tam wyglądają, czy wszystko z nimi będzie ok. I będziemy obserwować, jak rosną i jak każda odmiana sobie radzi tutaj. I na podstawie tego będziemy sobie mogli wytypować na przyszłość najlepszą odmianę i wszystko będzie poparte danymi i będziemy tylko tą najlepszą odmianę hodować dla nas. Jesteśmy tutaj przy dereniach i założyłem już tagi N F C, jak widać tutaj czarną opaskę z szarym tagiem. Więc zaraz dotykamy telefonem i dodamy pierwsze obserwacje, czyli pomiar długości. Tutaj mam po metrówce tą taśmę. Niestety metrówka się rozwaliła, ale taśma dobra, więc mam trzymetrowy taki odcinek. Zaraz przyłożę, zmierzymy derenia tego i tutaj każdy kolejny. I porów będziemy badać, jak która odmiana ma największe przyrosty, jak najszybciej rośnie, a później może zobaczymy, które będą miały też najwcześniej jakieś owoce. Ile będzie się waga owoców różnić, jak będziemy zbierać, więc będziemy mogli wszystko porównać. Więc teraz tutaj wykonamy pomiary i działamy dalej. Więc tutaj mamy pięćdziesiąt cztery centymetry sadzonkę, więc tutaj już się ładuje. Więc ładuje się nasz system. Klikamy dodaj obserwację i po załadowaniu wpisujemy wysokość pięćdziesiąt cztery centymetry. Owoców nie mamy, nawozu nie mamy, ilości, wilgotności, notatek nie trzeba na razie. Klikamy zapisz I mamy pierwszą obserwację. pięćdziesiąt cztery centymetry dwudziestego czwartego maja.
Wracając z pomiarów, bardzo zaskoczył mnie stan niektórych drzew. Zobaczcie sami.
Chciałbym wam tutaj pokazać moją obecną plagę namiotników i praktycznie całe białe i zjedzone drzewo przez nie. Więc tutaj one pozakładały te swoje gniazda i objadły calutkie drzewo. Więc jak się tu oddalę, zobaczcie sami. Więc namiotniki, tutaj drugie drzewo, też całkowicie objedzone. I teraz one już będą się chyba przepotwarza-, przepoczwarzać. Więc zobaczymy, ale to takie małe białe ćmy. One właśnie w maju, czerwcu tworzą takie pajęczynowe namioty. No i oczywiście obgryzają masowo, e, liście wielu krzewów. O, tu nawet idzie jeden. Więc samice składają je latem, a larwy zimują na tych gałęziach i później ruszają z żerem wiosną na, na tych drzewach. Więc teraz one tutaj mają te swoje namioty. Tutaj możecie zobaczyć nawet całe gniazdo z dwadzieścia pięćdziesiąt takich namiotników razem. I siedzą w tym namiocie i czekają na wylegnięcie.
Na szczęście lokalne ptaki uwielbiają te robaki. Jak widzicie, potrafią przynieść ich tysiące każdego dnia dla swoich młodych.
Chciałem wam pokazać tutaj ze sezonu już pomidory, więc mamy tutaj trzy sztuki. Tutaj mamy kolejne dwie w skrzyni obok zielnika, tak jak mówiłem. I jeszcze tu dwie się zmieściły. Przygotowałem trochę wcześniej miejsce, więc będziemy mieli. Kupiłem malinowe wczesne, to one są tutaj chyba. One już nawet mają owoce. Pokażę wam. Więc tutaj widać już pomidorki małe. Więc tutaj mamy malinowe wczesne. Jeden jest czarny, dwa faworyty, jeden bawole serce. Jak dobrze pamiętam. Dwa tu, dwa tu. A to jeden za dużo, to nie wiem, nie pamiętam jednak. Ale po wyglądzie postarałem się je posadzić obok siebie tymi odmianami, więc mam nadzieję, że mi się udało. Więc zobaczymy, jaki będzie wynik.